Będę kręcił.
Kręć.
Jesteśmy w Bad Saraw na wycieczce u Horsta. Dzisiaj jest który? 28.
Nie wiem.
Dzisiaj są urodziny 14 mojej wnusi Kamili Grycner. A my w Bad Saraw. O tu. Piękna pogoda. Nie jest cieplutko, bo jest ze 3-4 stopnie, ma być 7, ale jest za to bardzo ładnie, słonecznie. Bad Saraw koło Berlina. Ile tutaj ze 70 kilometrów, nie? Od Berlina. Jechaliśmy z Berliner Buch, tak, od Petry do Bad Saraw. I będziemy dzisiaj szli na termy gorące, tak? No, prawda? Uhu.
So, wir können weitergehen.